No, bracie, porozmawiamy z sojusznikami, czy wyruszamy?
Ej, przepraszam, możecie się na chwilę zatrzymać i mi pomóc?
O co chodzi?
No więc tak się złożyło, że sporo czasu szlajałam się po delcie rzecznej. Gdy zjawiła się armia Odyna, prysnęłam stamtąd szybciej niż tacelwurm z podpalonym zadkiem. Z tego wszystkiego zostawiłam tam kilka niezbędnych rzeczy.
Jakich rzeczy?
No, tak właściwie to jedną kulę. Byłabym bardzo wdzięczna, gdybyś ją znalazł.
Jaką kulę?
A jeśli przyniesiesz mi jakieś stare, cudnie zardzewiałe fragmenty mojego pancerza, będę mogła wyczarować z nich coś specjalnego tylko dla ciebie.
Co to za kula?
Przynieś ją do mnie, a rozbłysnę ze szczęścia jak promyczek. O, i pamiętaj, żeby wypatrywać mojego starego pancerza. Naprawię go dla ciebie za darmo.
Mm.
Jak myślisz, jakiej to kuli mamy szukać, bracie?
Nie mam pojęcia.
Mam
Zwrotów nie przyjmujemy.
Pamiętam, gdzie można znaleźć bramę. Chodź za mną.
Odkąd wykonaliście misję, jakoś się dogadujecie. Czyżby ten wasz sojusz miał jednak potrwać trochę dłużej?
Zdaje się, że mamy wspólnego wroga. Kratosie, nie zgadzasz się, że Ragnarok jest nieunikniony, ale dobrze wiesz, że Odyn stanowi zagrożenie. Cokolwiek się wydarzy, naszą jedyną szansą na przetrwanie jest współpraca. Nieprawdaż?
Tak.
A co do propozycji Broka? Wyobrażasz sobie życie pod jednym dachem z dawnymi wrogami? Nie korciłoby cię, żeby wywrzeć straszną zemstę?
Nie na was. Jednym ani drugim. Obiecuję.
Ten zamek jest inny niż pozostałe. Muszę nałożyć zaklęcie na twoje dłuto. Bryna. Śmiało, wyryj znak.
Syna?
To inkantacja. No.
Elfy z obozu Frejra wspominały o wrotach w Alfheimie. W kółko gadały o sanktuarium elfów światła za pustkowiami.
Wycieczka do Alfheimu? Możemy zdecydować przy bramie. Ta łódź nas tam zabierze, jeśli pozbędziemy się tych pnączy. Pamiętasz, co robić? W rzece widzę jakąś kłodę. Jest na niej coś, czego nie poznaję.
Droga wolna. Więc to prawda. Tyr naprawdę żyje?
Ano, nie jest w najlepszym stanie. Śpi w schowku na miotły, ale daje radę.
Jak go znaleźliście?
Tak w skrócie to Atreus rozgryzł, jak poznać przepowiednie trzymane w tajemnicy przez gigantów. Dowiedzieliśmy się o tym, kiedy Thor i Odyn wpadli z wizytą.
Do waszego domu? Coś z niego zostało?
Powiedzmy, ale cała ta walka miała tylko odwrócić uwagę, żeby Odyn mógł porozmawiać z Atreusem.
Odyn był sam z twoim synem? Wiesz, co mu powiedział?
Tak. Zaprosił go do Asgardu. Chce pomóc mu znaleźć odpowiedzi.
Te, za którymi pędzi na spotkanie z losem. To niepokojące. Dobrze. Jeśli chcesz z nim porozmawiać, brama jest na wprost. A jeśli nie, to w górze rzeki mam niedokończone sprawy, z którymi mógłbyś mi pomóc.
Możemy też sprawdzić to elfickie sanktuarium na pustyni w Alfheimie.
Jeśli chcesz jeszcze pozwiedzać, musimy usunąć tę kłodę na rzece. Dobrze, teraz możemy popłynąć dalej. Że naprawimy stare błędy.
Co to jest?
Herb Skirnira. Wcale nie był tak mądry, jak sądził.
Bracie, zanim znów zobaczysz chłopaka, może ustalimy, jak ugryźć temat.
Powie mi, gdzie był. Nie ma o czym dyskutować.
Ach, klasyczna spartańska dyplomacja.
Chwila. Powiedziałeś, że Odyn zaprosił go do Asgardu, a potem zniknął na dwa dni?
Tak, ale chłopak z pewnością ma na tyle rozumu, że...
Nie lekceważ zdolności perswazji Odyna. Zatruł mojego syna kłamstwami. Czemu nie miałby zrobić tak z twoim?
Hmm.
I powiedz temu jednookiemu orzecholizowi, że jest mi dłużny.
Goń się teraz i w przyszłości!
No proszę. Miło mi cię widzieć, wasza bogińskość. Wtłoczyłem magię pieczęci w łuk gówniaka, ale potem on i Sindri o coś się poprztykali. No, nie jestem pewny, kto tam na kogo wrzeszczy, ale pewnie obaj sobie zasłużyli. No to chodźmy. Hej, Tyrze! Pobudka! Masz gości! A teraz rozgość się w tak zwanym gabinecie Sindriego i czuj się jak w domu, moja droga.
Na pewno nie będzie zły?
Zły? Będzie...
Lepiej przemów mu do rozumu. I to porządnie.
Więc wróciłeś.
Powiesz mi wreszcie,
Ale o czym?
gdzie byłeś i u kogo? U Odyna?
Co? Tak myślisz?
Zaprzeczysz? Odpowiedz! Byłeś w Asgardzie?
Nie! Jasne, że nie! A nawet jeśli... To moja przyszłość, moje życie!
Jesteś moim synem.
To dlaczego mi nie ufasz?
Skoro mam ci ufać, to powiedz mi prawdę.
Prawda jest taka, że gadasz jak palant!
Chłopcze, w ten sposób nikogo nie przekonasz.
On wcale we mnie nie wierzy! Jego sekrety są w porządku, mamy tak samo!
Nie są w porządku! Prześladują mnie na każdym kroku.
O, no tak! Więc w nią też już nie wierzysz?
Tu nie chodzi o twoją matkę! Okłamałeś mnie, synu.
I kto mnie tego nauczył?
Wystarczy już tego!
A ty od kiedy jesteś po jego stronie?
Od kiedy to on zaczął mieć rację?
Słuchajcie, ja tylko myślałem o tym Odynie. Mam dobry powód, żeby tam iść.
Żaden powód nie jest dość dobry.
Namiesza ci tylko w głowie.
Ale pójdę tam dla nas. Inaczej stanie się coś bardzo złego.
Ale to już się stało! Spójrz na mnie! Na Freję! Na Tyra! Odyn nam to zrobił!
Dlaczego nagle wszyscy zaczęli piłować gęby?
Atreus chce iść do Asgardu.
Asgardu? Upadł na głowę, czy co?
Świetnie. Wszyscy są przeciwko mnie.
Będziesz musiał dokonać wyboru.
Chcesz być chłopcem, który mnie zwodzi? Czy moim synem?
Wyboru? Ja nigdy nie mam wyboru. Dajcie mi spokój.
Słuchaj.
Puszczaj mnie!
Słuchaj!
Puszczaj, mówię!
Co jest, kurwa?
Atreusie! Stucindri! Spróbuj się opanować!
No dalej! Szlak. Zimno jak diabli, pełno sług Hel. Witamy w Midgardzie. Ta, nie ma jak w domu. No dalej! Tylko pomagacie mi się rozgrzać. Uff, potrzebuję schronienia. Jeszcze one? Kiedy zrobiło się tu tak źle? Wreszcie coś, co nie chce mnie tu zabić. Muszę się gdzieś rozgrzać.
Potem zastanowię się, gdzie iść. Eee, to nie wygląda dobrze. Co to ma być? To jakiś duch? Duratras! Czego ty chcesz? Więcej kruków. Próbujecie mi coś powiedzieć? Najpierw mówi, że byłem w Asgardzie, potem, że kłamie.
Próbuję uratować ci życie, ty bałwanie! Muszę się gdzieś ogrzać. Alfa! Duiratra! Alfa! Znajdę schronienie i co? Dokąd pójdę?
Jeśli pójdę do Asgardu, wypełnię przepowiednię, według której ojciec zginie. Ale siedząc w domu, tym bardziej nie zmienię przeznaczenia. W Asgardzie mógłbym obserwować Odyna. Szpiegować go, poznać jego plan, przejąć kontrolę. Kogo ja chcę oszukać? Nie mogę iść do Asgardu. Zaraz, czerwone liście? Dom Frei!